Hello there! Dzień dobry wieczór, z tej strony Franek14krk, a dzisiaj gra ze mną Wuder Depcz
Dziady.
Dziady. <laughs> Wuder Depcz Dziady? Co?
No.
No i będę wnuczkiem. Będę wnuczkiem. No i dlaczego mamy kulę, kuźwa, w drużynie? <laughs> Dlaczego mamy impostora w drużynie? Od tego zacznijmy. Impostora. Wow.
Piu, piu.
O nie, i Czubaka. Piesek. Kundelek. Musisz uważać na kundelka.
Mhm. To cioty życiowe.
<laughs> Ała. Dobra. Czubaka pokonany. <laughs> Ale w trójkę jakoś zerżnęliśmy. Uwaga. O i źle! Kurde, dupnie. Aha, jemu się zbugowało chyba. Jemu się zbugowała chyba umiejętność. O, jest tam czubek. Latający czubek! Woo! Kurde.
Kutasiarz.
<laughs> Latający czubek. Aha. O. Uwaga, uwaga.
Latający kutasiarz.
<laughs> No, o.
Ui.
Ładuje się. Kolega. Kolega niesympatyczny się ładował. Czekaj, czekaj.
Mm.
A tu jest strzelający kolega. <laughs> Co ty chciałeś, kolego? Co ty chciałeś tutaj zrobić?
No, zabrałem ci killa.
No, zabrałeś. Złodziej killa. Złodziej killa. P. Dobra, nie będę mówił czego. O. O, dobra, teraz mój to był.
Ty kradzieju.
Kradziej. Kradziejek. Łukaszek. O, <laughs> Łukaszek zdechł mu się.
Liduku ma cringe'ową buzię.
O!
<laughs>
Ryj! Witaj, ryj. <laughs> O kurde.
Znowu żeś mi ukradł.
No. Jestem wnuczkiem.
Ile razy zginąłeś?
0.
0, 0,1?
Powychodzili cioty.
<laughs>
Jak? Vader się pyta, jak?
Co? <laughs> Co jest?
Spoceniec dołączył jej.
Ja pierdzielę jakiś...
Pomacham mu moją pałą świecącą. Emitującą czerwony kolor.
O. <laughs> Rej, pomacham ci pałą. Co? Co?
Coś ty powiedział?
<laughs> O kurde. To już...
Jesteś zboczony?
Co? Co? O! Jeszcze ojciec przyszedł. W młodej wersji.
<laughs>
No <laughs> to zabawy.
Och tam. Czemu tylko przyglądasz się z boku?
<laughs>
Och tam od razu z boku.
Och tam od razu.
Z boku, nie czepiaj się.
Ryj!
No.
Gdzie ona jest? O, lata sobie. A. <laughs> O!
Bądźcie wdzięczni za moją łaskę.
O! <laughs> Ojejku.
Ciągle mylę przeciwnika z ptakiem, który lata tutaj.
<laughs> Ptaka z przeciwnikiem?
Serio. Mam Fata Morgana. No.
Fatum Morganum.
Gołębie.
Morgan Elsbeth?
Elsbeth. Nie.
Elizabeth.
Morgan Elsbeth nawet nie jest fajna postać.
Już nie żyje chyba, nie?
No i dobrze.
Chyba. Chyba. Może ją wskrzeszą, no. <laughs> Byłoby, jaja by były. Jakby ją jeszcze przywrócili do życia, nie?
Znaczy poniekąd to zrobią.
To...
Przecież poniekąd to zrobią 4 maja.
No tak, ale... No ty złodzieju, no.
Dzięki. Jeszcze, ale Baris fajnie, że wróci. To się cieszę najbardziej.
Baris Ofe.
Ofi.
Ofe.
Ofi.
Ofe.
I będzie wielki, będzie inkwizytor Pała.
Będzie też Grievous.
Zaje ci.
<laughs> Uwielbiam, jak się denerwujesz do tego Grievousa, kurde.
Ja?
No, Grievousa. Od razu się tiltujesz.
Ja się nie irytuję.
Od razu się irytujesz.
Złoszczę się, bo kłam, bo herezję szerzysz. No.
<laughs>
No to są herezje, to tak samo jak mówić, że Obi-Wan ma low ground. No.
Nie, co ty? Zwariowałeś?
Tak?
To nie jest to samo.
Nie.
<laughs> Nie, nie, nie. To nie jest to samo. To na pewno nie jest to samo. To nie jest to samo.
Jest, jest, bo Grievous to fajna, bo Grievous jest fajny, a ty go obrażasz.
Nie, nie, nie. Ale to nie jest to samo. Ale to nie jest to samo.
Właśnie, że jest.
Nie, w życiu bym nie powiedział, że to jest to samo, co... Wow. O, dostałem granaty. <laughs> Co tam, Hanie Solo? O, jeszcze ten jest. Jogurcik. Tak, wszyscy przyjdźcie. Jeszcze ryj! Tak, wszyscy mnie molestujcie tutaj, no. Kuźwa. No. Ja pierdzielę! Ale się uwzięli, kuźwa. Co jest?
No. Kim ty grasz, że masz, że tak...
Co? No Kylo. Z Rocco Renem.
A.
Ja jeszcze się trzymam jakoś. Jeszcze. O. Jezu. Ale walka z Hanem Solo zawsze jest taka nie... Powiedziałbym nieprzewidywalna. Bardzo nieprzewidywalna. Pamiętasz ostatnio, jak byłeś starym dziadem, a ja byłem Hanem Solo, to się nie skończyło dobrze dla ciebie. W tamtym przypadku.
No.
Ale jak jesteś Grievousem, to idzie ci dobrze na Solo. Na Hana. Kurde, no nie. Jejku! Co się to odwaliło?
Anakin Max level.
Kurde, zaczęli się pocić chyba.
Tak, ale to już za późno.
Dobra. O, nie, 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 nie wjedziesz mi w dupę patykiem. Oj, nie, nie, Rej. Te sprawy to ja mogę ci zrobić. <laughs> Ojej, ale to dwuznacznie zabrzmiało. O nie. I co jest? O.
Aha.
Ale dużo ci zabrałem killi, nie? Mam 13, 13, 13 zabitych, 13 asyst i 0 zgonów.
Co ty napisałeś? Zamknij dupę? O nie, nieładnie.
No bo do ciebie się pruli. No.
Do mnie się pruli? A w jakiej sprawie?
No. W jakiej sprawie?
No nie wiem w jakiej.
No mówili, że bez teamu jesteś dupa, no.
Tak napisali?
No, tak napisali. No to ja powiedziałem, zamknij dupę, nie? Typ.
Mm. Teraz mi się popsuł humor.
Przegrywał gościu, kuźwa, i ten, mam jakieś pretensje.
Mm.
Dostał w dupę i tyle. No. I wyszedł pewnie.
Nie sądzę.
Jak nie jest.
Chociaż może, nie wiem.
Dobra. Bywajcie, cześć, cześć.
Cześć, cześć.